Dzień dobry.
Dzień dobry.
Znajdujemy się w zespole szkół imienia profesora Janusza Groszkowskiego w Mielcu. Realizują Państwo inicjatywę Ja i moja Ojczyzna. Co skłoniło Państwa do złożenia oferty i dlaczego ten pomysł, a nie inny?
Dobrze, więc może ja najpierw zacznę. Do złożenia oferty skłoniło nas poczucie, że wśród młodzieży mamy mały patriotyzm, szczególnie chodzi tutaj o taką ojczyznę lokalną, naszą małą ojczyznę, że spotyka się na lekcjach języka polskiego czy też historii słabą znajomość takich codziennych miejsc historycznych, słaba znajomość w ogóle historii regionu, szkoły, historii szkoły i chcielibyśmy, aby przez ten projekt młodzież mogła po prostu więcej wiedzieć na temat takich rzeczy, które codziennie ich otaczają, które codziennie są po prostu z nimi.
Z perspektywy ucznia to na pewno projekt dużo daje do tego, że z racji, że jesteśmy młodzi i nie za bardzo ta historia naszego miasta, czy ogólnie tego, co się wokół nas dzieje, przechodzi przez nas. Wiadomo, to, co uczymy się na lekcji historii, zostaje przekazane na lekcji historii, ale nie zawsze rzeczywiście wiemy, co się działo w naszym mieście lub w okolicach. Dlatego taki projekt, jaki jest teraz, umożliwia nam poznanie miasta bardziej, na przykład naszej rodziny. Niektórzy mają rodzinę, a nie wiedzieli o tym. Tak jak ja jestem osobą, która nie za bardzo przepada za historią, nie za bardzo umiem uczyć się tej historii, a właśnie dzięki takim projektom, temu, że jest to jest ta inicjacja tego projektu, to pokazuje, że rzeczywiście ta historia gdzieś ma ten sens, gdzieś jest coś, że człowiek chce poznać bardziej tą historię swojego miasta, swojej rodziny, ludzi wokół, więc jak dla mnie projekt jest naprawdę super i powinien być realizowany.
Tak, projekt historyczny. A jakie są jego główne elementy? Co Państwo realizowali?
No to na pewno mieliśmy spacer po Mielcu. Było nawet dzisiaj to mówione na naszej lekcji otwartej. Byliśmy też w Bliźnie i byliśmy również w Pustkowiu, gdzie znajdował się obóz. I głównie
To ja może jeszcze dodam, że zrealizowaliśmy część projektu, czyli spacer po mieście i wyjazd do blizny poligonu doświadczalnego, rakiet V1, V2 oraz do obozu pracy w Pustkowie. Przed nami jeszcze noc filmowa i podsumowanie projektu, ale oczywiście jeszcze mamy spotkania na godzinach wychowawczych młodzieży, która brała udział w projekcie, aby opowiedziała o tym projekcie pozostałym uczniom. I mamy również takie prezentacje, które młodzież już częściowo nam przedstawiała, przygotowywała, ale jeszcze będzie mogła przygotować z nocy filmowej, jeszcze z tych wydarzeń, które nastąpią i będzie mogła podzielić się wiadomościami z tych doświadczeń swoich z młodzieżą szkolną.
Świetnie. Wspomniałeś, że dzisiaj była lekcja otwarta. Mógłbyś powiedzieć kilka słów o niej?
Oczywiście na lekcji otwartej mieliśmy gości, absolwentów naszej szkoły. Na lekcji głównie opowiadaliśmy o tym, jak nasza szkoła wyglądała przed i jak wygląda teraźniej, czyli kiedy została założona, co się z niej zmieniło, jakie inicjatywy budowy, zmiana lokali, praktyk, po prostu wszystko, jak wyglądało kiedyś, a jak wygląda teraz. Porównywaliśmy to. Uczniowie pokazywali, mówili też o swoich przemyśleniach. Tak samo absolwenci opowiadali o tym, jak żyli w swoich czasach, jak to wyglądało u nich, jak wyglądała nauka, jak na przykład budynek, jak zmieniła się pracownia, w której pracowali. Głównie o tym opowiadaliśmy.
Ja tutaj jeszcze dodam, że byli zaproszeni absolwenci Liceum Pedagogicznego, bo kiedyś w tym budynku mieściło się Liceum Pedagogiczne, a od 1967 roku było tutaj Technikum Elektryczne i był właśnie pan, który jest przedstawicielem pierwszej klasy Technikum Elektrycznego i właśnie te wspomnienia chyba młodzieży dały najwięcej, plus oczywiście nauczyciel i absolwent tej szkoły, tego technikum, pan Marek Sypek, który też chyba wzbudził zainteresowanie młodzieży, bo to jest jeszcze wychowawca Kuby, więc pewnie dowiedzieli się też wiele tu jego wspomnień z tej szkoły. Więc spotkało się to z wielkim chyba zainteresowaniem młodzieży, widać to było dziś.
Czyli ta transmisja międzypokoleniowa tej wymiany wiedzy, doświadczeń tutaj w gmachu szkoły odbywa się cały czas, tak?
Tak, cały czas mamy tutaj nauczycieli, którzy są absolwentami i to nie jeden nauczyciel, ale kilku mamy, którzy aktywnie do dzisiaj pracują. No, mamy też absolwentów, którzy przychodzą, jak już dzisiaj było wspomniane, na wszystkie nasze ważniejsze uroczystości. Dzisiaj dostali zaproszenia też zaproszeni goście na kolejną wielką uroczystość, jaką będzie przysięga kadetów z klasy pierwszej wojskowej, klas mundurowych. Mamy co roku takie wydarzenie.
Dzisiaj był zasadzony dąb. Dlaczego? I z jakiej okazji?
My w tym roku świętowaliśmy 25. rocznicę wejścia Polski do NATO i 20. rocznicę wejścia Polski do Unii Europejskiej. I taki główny dzień poświęcony tym rocznicom był 10 maja, gdzie był quiz wiedzy na ten temat, były różne takie przedsięwzięcia z tej okazji.
Później też gościliśmy członkinię biura europoseł, ale okazało się, że sama pani europoseł nie mogła przyjechać, miała inne obowiązki. I teraz kontynuacja tego w tym projekcie, postanowiliśmy połączyć to jeszcze z historią regionalną i zasadzić właśnie ten dąb pamięci z okazji tych ważnych dwóch rocznic w tym roku, które mają miejsce. A chcieliśmy to też połączyć, że wsadzamy ten dąb z okazji 25-lecia Polski w NATO i 20-lecia Polski w Unii i połączyć to z taką, no chyba już tradycją naszej szkoły, że kiedyś w 1932 roku wsadzono dąb ku pamięci marszałka Józefa Piłsudskiego, który stoi przed naszą szkołą, przed gmachem naszej szkoły, a teraz będzie kolejny dąb, który będzie upamiętniał kolejne rocznice, no i przez to też nasz projekt, który też jest pewnie, no zapewne, nie pewnie, tylko zapewne jest szerzeniem też historii. Więc to się łączy.
Symbolika jest bardzo ważna.
Tak, symbolika bardzo ważna jest w naszym narodzie.
Tak. Na jakie wyzwania Państwo w czasie realizacji projektu napotkaliście?
To może ja powiem więcej.
Jakieś trudności?
Więcej, tak.
Właśnie. No na pewno przy każdym przedsięwzięciu spotykamy trudności. Tutaj też napotkaliśmy takie. No na przykład z kompletowaniem liczby uczestników na pewno był problem. Może zacznę od tego, że spacer po Mielcu to chyba nie było raczej takiego problemu. Było to zamknięte w kilku godzinach lekcyjnych. Tutaj z obecnym dzisiaj panem Józefem Witkiem, no, taką ważną osobistością w Mielcu, autorem encyklopedii Miasta Mielca. Młodzież właśnie przy okazji projektu mogła poznać tego człowieka i to, że też jest absolwentem tej szkoły. Ale wracając do tego, kolejne trudności napotkaliśmy przy wyjeździe do Bliznej Pustkowa. Kiedy mieliśmy już zamkniętą listę obecności, okazało się, że no, uczestników zdziesiątkowały choroby. <laughs> Może przesadziłam, tak mówiąc hiperbolistycznie, ale faktycznie no, część osób nam wycofała się w ostatniej chwili i na to miejsce szukaliśmy kolejnych osób, no gdyż trudno by było, żeby w tak fajnym przedsięwzięciu zostały wolne miejsca. No i to była chyba jedna taka poważna trudność. Kolejna była taka, że okazało się, że w tym samym czasie na przykład klasy mundurowe, które są w samorządzie uczniowskim, mają poligon i ten poligon jest obowiązkowy, dowiedzieliśmy się dzień wcześniej. I niestety te osoby też musiały zrezygnować z tego wyjazdu. Na ich miejsce szukaliśmy po prostu kolejnych osób, które mogą wziąć udział w tym wydarzeniu.
A jakie mają Państwo plany na przyszłość? Czy będą Państwo realizowali podobne inicjatywy, czy może na podstawie tego przedsięwzięcia urodziło się coś nowego zupełnie?
No właśnie, to ja może już Za chwilę Kubie oddam głos. No, myślę, że pewnie przystąpimy do kolejnej edycji, jak będą temu sprzyjały warunki, ale na pewno dzisiaj już pan dyrektor stwierdził, że właśnie taka lekcja otwarta z udziałem młodzieży i byłych absolwentów na pewno będzie wpisana już w tradycję naszej szkoły. To już z tego projektu mamy dzisiaj punkt postanowiony, że takie coś będziemy kontynuować. Myślę, że też chyba tak zwróciliśmy uwagę, że warto organizować wycieczki na miejsca historyczne tutaj regionu, bo jakoś tak młodzież zawsze organizuje Kraków, Warszawa, gdzieś dalej, a zapominamy, że tutaj mamy bardzo dużo miejsc związanych choćby z historią II wojny światowej. Co ciekawe, poprzez ten projekt młodzież bardzo głośno to mówiła, że jest po raz pierwszy w Bliźnie czy Pustkowie, chociaż te miejsca są od nas oddzielone o 18 kilometrów może, a po raz pierwszy w tych miejscach była i zwiedzała te miejsca. No i chyba była zdziwiona, zresztą Kuba zaraz powie, że ta historia II wojny światowej, taka duża historia II wojny światowej dzieje się tu koło nas, albo działa się tu koło nas, nie dzieje się, ale działa się tu koło nas i że oni mogą to tak poznać choćby tutaj na tym wyjeździe, ale mogą też prywatnie sobie nawet w niedzielę czy w jakiś wolny dzień podjechać i to zobaczyć. Także byli bardzo zdziwieni, że to są tak ważne miejsca tak blisko. I chyba warto kontynuować właśnie, że wycieczki bliżej nas, związane z historią i pokazywać młodzieży właśnie tą historię regionalną, tą naszą małą ojczyznę. Kuba?
No to tak, jeśli chodzi o uczniów, no to zdecydowanie widać zainteresowanie wśród, bo tak naprawdę, no nie ukrywajmy, nie każdy po prostu miał intencję, chciał, nie każdego interesuje historia, a po wyjeździe chociażby do Blizny, no to pokazało zainteresowanie duże. Uczniowie byli pod wrażeniem i też zadawali pytania, na które chcieli po prostu uzyskać odpowiedź. Powiedzieli, przekazali nam jako samorządowi uczniowskiemu i nauczycielom, że chcieliby kontynuację, chcieliby więcej takich właśnie ciekawych wycieczek blisko nas, żeby dowiedzieć się właśnie, tak jak wspominałem wcześniej, o historii naszego miasta i miast wokół, bo tak naprawdę no, większość z nas o tym nie wiedziało, a teraz po prostu już wiemy, jest to zainteresowanie właśnie przez to, że była cząstka uczniów na tych wycieczkach, nie byli to wszyscy, no to każdy z nas za zadanie dostał po prostu stworzenie prezentacji, które będziemy puszczać właśnie na zajęciach wychowawczych, żeby każdy, kto był bądź nie był, mógł zobaczyć, co my zobaczyliśmy, czego się nauczyć.
Czyli chcecie się podzielić, tak?
Chcielibyśmy się podzielić po prostu tym, co widzieliśmy, co usłyszeliśmy i też zainteresować po prostu innych do tego, żeby zobaczyli, spróbowali i poznali też swoje miasto.
I ja jeszcze dodam, że tutaj na tej wycieczce w Bliźnie kilku uczniów podeszło do mnie i właśnie było zdziwionych, że Nasz patron Janusz Groszkowski, kojarzony raczej tylko z elektroniką, z elektryką, że brał właśnie udział w II wojnie światowej poprzez rozpracowanie rakiet V1, V2 działania. I to akurat ci, którzy są elektrykami czy elektronikami na takim profilu, ich bardzo to zainteresowało, a w Bliśnie właśnie jest nawet poświęcone miejsce jego udziału w walce o wolność w II wojnie światowej.
Tak jak ja na przykład.
Także to też tak zbiegło się w tym projekcie, że ta wiedza została poszerzona nawet o patronie szkoły.
Ta wiedza lokalna, ta wiedza regionalna.
Tak.
Dokładnie.
Jako samorząd uczniowski realizowaliście taki projekt finansowany po raz pierwszy, tak? Czy były
Tak.
Tak, dokładnie.
jakieś inne źródła finansowania?
Nie, po raz pierwszy. Jako samorząd uczniowski
Nie, to jest pierwszy raz.
Jakie to jest doświadczenie? Takiej odpowiedzialności, czy...
Zdecydowanie odpowiedzialność, bo jednak ja jestem uczniem, ja nie jestem osobą już taką kompetentną, dorosłą, więc to jest dla ucznia bardzo dużo, że on może zaangażować się w organizację wycieczek, w różnych planów, żeby ja, moi rówieśnicy, czy nawet nauczyciele mogli zobaczyć po prostu, jak to jest inaczej spędzać też ten czas lekcyjny, nie spędzając tylko w książkach, a również po prostu wychodząc na miasto czy coś i zobaczyć poza budynek, zobaczyć, jak to jest, jak to się żyło. Jest po prostu ciekawiej. To jest właśnie praktyka, teoria w praktyce, praktyka w teorii. I to naprawdę się sprawdza.
emocje są na pewno związane z tym, że trzeba właśnie wszystko dokładnie zaplanować. Czasami, tak jak Pan tutaj wspomniał, pojawiają się trudności nieprzewidziane przez nas, niezależne od nas, no i trzeba sobie też z tym poradzić, więc jako samorząd na pewno też mamy trochę trudności, ale próbujemy je jakoś rozwiązywać.
Ale to rozwija młodzież pod względem i takiej odpowiedzialności,
Tak.
Organizacji.
i też takiej może i przedsiębiorczości.
Tak, tak, na pewno, zapewne. Przedsiębiorczość, organizacja, próba radzenia sobie z przeciwnościami.
Super. Bardzo Państwu dziękuję za udział w naszym konkursie dotacyjnym, za realizację tego projektu i mam nadzieję, że będą Państwo dalej aktywnie działać na rzecz lokalnej społeczności.
My Państwu bardzo dziękujemy za to, że mogliśmy uczestniczyć w tym projekcie i że to było z korzyścią wielką dla uczniów i dla nas.
Również dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Zdecydowanie. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Dziękuję.